Witam bardzo serdecznie moją wyśmienitą czwórkę z klasy czwartej na kolejnej lekcji religii. Dzisiaj sobie porozmawiamy na temat dwóch tematów, które macie w podręczniku. Proszę Was o to, abyście wyciągnęli sobie zeszyty. Jeżeli ktoś ma, niech sobie wyciągnie podręcznik i zapiszemy sobie zaraz temat lekcji. Życzę Wam miłego oglądania. Jak już mamy zeszyty, proszę Was, abyście zapisali sobie temat dzisiejszej lekcji, który brzmi następująco. Wędrujemy przez życie, myślnik, umieć poznać, co jest ważne. To są dwa tematy, to jest temat trzydziesty siódmy i temat trzydziesty ósmy u nas w podręcznikach. Człowiek od początku praktycznie istnienia, od początku praktycznie istnienia wszechświata, podejmuje jakieś wyprawy. Zmierza do jakiegoś celu. Pierwotnie dla kupców, dla różnych osób, które wędrowały, wskazaniem danego celu były pewne znaki. Te znaki to były na przykład gwiazdy. Ludzie potrafili za pomocą różnego gwiazdozbioru wyznaczyć cel swojej wędrówki. Popatrzmy na moment narodzin Pana Jezusa, kiedy mędrcy ze wschodu podążają za gwiazdą i docierają do nowonarodzonego Pana Jezusa. Ich kierowała gwiazda, czyli gwiazda była pewnym znakiem, po którym mędrcy mogli podążać do wyznaczonego celu. Około tysiąc trzystego roku ludzie zaczęli korzystać z kompasów. Namagnetyzowana igła w kompasie wskazuje nam kierunek północny. Kompas stał się dla nas wyznacznikiem danej trasy. Ludzie również korzystają z map, aby dojść do wyznaczonego celu. I każdy człowiek w momencie, kiedy się narodził, dąży do jednego najważniejszego celu. Tym celem dla nas, dla chrześcijan, jest osiągnięcie zbawienia. W momencie, kiedy rozpoczynamy nasze życie, rozpoczynamy tą wędrówkę, która skończy się, kiedy skończy się nasze życie. Dla nas, dla chrześcijan, jest to życie wieczne.
I my podobnie jak zwykli podróżnicy, jak osoby, które zmierzają do pewnego celu, musimy znaleźć odpowiednie znaki, które pomagają nam dotrzeć i pomogą nam w rezultacie dojść do kresu naszej wędrówki, czyli do zbawienia. Ale podczas tej całej wędrówki również mamy takie pewne przystanki, do których zmierzamy. Na przykład osiągnięcie dobra, osiągnięcie pełnej, doskonałej miłości, osiągnięcie jakichś sukcesów wymarzonych, które prowadzą do czegoś dobrego. To są takie nasze pośrednie przystanki, dzięki którym możemy dojść do naszego, naszej pełni szczęścia i dojść do kresu naszych dni, po którym osiągniemy zbawienie. I zastanowimy się dzisiaj, jakie znaki pomogą nam dojść do tego, aby stać się dobrymi ludźmi, a w konsekwencji do tego, aby zostać zbawionym. Święty Paweł w liście do Rzymian, ten fragment macie na stronie sto ósmej, pisze następujące słowa. Nie bierzcie wzoru z tego świata, lecz, prze, lecz przemieniajcie się przez odnowienie umysłu, abyście potrafili rozpoznać, co jest wolą Bożą, co jest dobre, co Bogu miłe i co doskonałe. Popatrzmy, nie bierzmy wzoru z tego świata. Nie możemy brać tych słów bardzo, ale to bardzo dosłownie, ale zobaczyć na to, że współczesny świat nie ofiar-, nie oferuje nam tylko i wyłącznie dobra, ale niestety również oferuje nam zło. I święty Paweł przestrzega nas przed tym, abyśmy nie brali wzoru z tego świata, tylko żebyśmy używali naszego rozumu w, rozróż-, w rozróżnieniu, co jest dobre, a co jest złe. Czyli rozum, nasze myślenie, posiadanie wiedzy, mądrości pomaga nam dotrzeć do dobra. Ale w jaki sposób osiągnąć tą wiedzę i tą mądrość? Na pewno takim wyznacznikiem są pewne nasze autorytety życiowe. Dla was, dla uczniów klasy czwartej, takim autorytetem są wasi rodzice, z których powinniście czerpać przykład do życia, którzy pomagają stawać się wam lepszymi ludźmi, którzy przeprowadzą was przez ten okres dzieciństwa i pozwolą wam na to, abyście osiągnęli wiedzę, osiągnęli mądrość.
Również dla nas, dla chrześcijan, takim ważnym znakiem są pisma, które zostały na przestrzeni wieków, które powstały na zlecenie Pana Boga. Czyli dla nas, dla chrześcijan, takim znakiem po prostu jest Pismo Święte. Jest Ewangelia, która mówi nam, jak żyć, aby osiągnąć dobro. Dla nas taką najważniejszą postacią, z której powinniśmy brać przykład, dla nas, dla chrześcijan, jest osoba Jezusa Chrystusa. Czyli takiego, możemy powiedzieć, pośrednika pomiędzy nami, a pomiędzy Panem Bogiem, który miał takie główne zadanie, aby doprowadzić ludzi do zbawienia. Pan Jezus podczas swojego nauczania powiedział: ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Czyli nikt nie będzie zbawiony, jeżeli nie uzna Pana Jezusa za pośrednika, za taki wzorzec do naśladowania. I skupmy się na tym krótkim fragmencie. Co to oznacza, że Pan Jezus jest drogą i prawdą i życiem? Drogą, ponieważ wskazuje nam cel do Pana Boga. To znaczy, że jeżeli będziemy czerpać naszą wiedzę, naukę z nauczania, ze słów Pana Jezusa, wtedy osiągniemy zbawienie. Czyli jeżeli będziemy Go naśladować, będziemy kroczyć Jego drogą, Jego śladami, wtedy dojdziemy do Pana Boga. Pan Jezus mówi, że jest drogą, ale jest zarazem prawdą. Prawdą to znaczy, że to wszystko, co Pan Bóg chciał, abyśmy my poznali, dał nam w osobie Jezusa Chrystusa. Czyli Pan Jezus jest prawdą, to znaczy, że przekazał nam tą prawdę, która pochodzi od samego Boga. To, co Pan Bóg nam chciał przekazać, przekazał przez swojego pośrednika, czyli przez Pana Jezusa. Ale Pan Jezus jest również życiem. Co to znaczy, że jest życiem? To znaczy, że posiada w sobie życie wieczne. On obdarza nas niezbędnymi łaskami, które są nam potrzebne w codzienności. Jest źródłem wszelkich łask i w szczególny sposób uzyskujemy łaski, te, które daje nam Pan Jezus w sakramencie pokuty, w sakramencie Eucharystii.
Czyli korzystajmy z tych sakramentów, które już otrzymaliśmy. Czyli pamiętajmy, że Pan Jezus jest pośrednikiem, jest drogą, czyli wskazuje cel do Pana Boga. Jest prawdą, ponieważ przekazał nam to wszystko, co Pan Bóg chce nam dać. I jest życiem, to znaczy, że posiada w sobie życie wieczne, daje nam potrzebne łaski i daje nam możliwość zjednania z Panem Bogiem poprzez sakrament pokuty i poprzez sakrament Eucharystii. Kiedy będziemy się karmili ciałem Pana Jezusa, wtedy mamy pewność, że osiągniemy cel naszej wędrówki, czyli życie wieczne. Mam nadzieję, że w taki krótki sposób udało mi się przekazać tą wiedzę i że troszkę ją zrozumieliście. I napiszcie sobie pod tym tematem, że głównym celem naszej wędrówki jest osiągnięcie życia wiecznego. I podczas tej życiowej wędrówki musimy korzystać ze znaków, które otrzymaliśmy od Pana Boga. Tymi znakami jest Ewangelia, Pismo Święte, nasi rodzice, którzy pomagają nam stawać się dobrymi ludźmi. Korzystajmy z tych drogowskazów, aby dojść do Pana Boga. Nie musicie mi tej notatki wysyłać, nie zadaję wam nic więcej oprócz tego, żebyście sobie napisali tę, tą taką króciutką notatkę, którą podyktowałem przed chwileczką. Jak nie zdążyliście zapisać, to cofnijcie sobie troszkę i jeszcze raz odsłuchajcie to, co mówiłem na temat tej notatki. I na samym dole już pod tą notatką sobie zapiszcie, że Pan Jezus jest drogą, prawdą i życiem. A jak jeszcze zapamiętacie, dlaczego Pan Jezus mówi, że jest drogą, dlaczego mówi, że jest prawdą i dlaczego mówi, że jest życiem, to będzie rewelacyjnie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Dziękuję Wam bardzo, że no, nieliczne osoby z tej malutkiej grupy, ale są takie, które podsyłają mi zadania i dziękuję Wam bardzo za to. Ale są takie osoby, które tych zadań mi nie podsyłają. I chciałbym, jeżeli mnie oglądacie, uczestniczycie w tej lekcji, to chciałbym, abyście nadrobili ten materiał. Proszę aby Was, abyście weszli w wiadomości, które otrzymywaliście ode mnie wcześniej, żebyście nadrobili. I pod koniec maja, przepraszam, pod koniec kwietnia, na początku maja, nagrodzę te osoby, które mi systematycznie, regularnie wysyłają zadania, dodatkową oceną cząstkową. Jeżeli będzie komplet prac, będzie ocena celujący. Jeżeli będzie brakowało powiedzmy jednej pracy, to będzie cztery plus. Jeżeli będzie, jeżeli tych prac nie będzie, to niestety, ale już wtedy będę musiał być zmuszony do tego, aby postawić negatywną ocenę.
To jest nasza ostatnia lekcja przed tym weekendem majowym, ponieważ w przyszłym tygodniu w piątek wypada już pierwszego maja. Także już się nie będziemy widzieli w kwietniu, będziemy widzieli się w maju. Zobaczymy, ile jeszcze tych tygodni popracujemy zdalnie, ale miejmy nadzieję, że jak najszybciej spotkamy się w szkole. Życzę Wam dobrego całego tego końca tygodnia i dobrego następnego tygodnia. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia. Do widzenia.